Letchworth Village to opuszczony przytułek na obrzeżach Rockland County w stanie Nowy Jork. Wśród lokalnej społeczności jest to zniesławione miejsce, ponieważ wielu uważa je za owianą ciemną paranormalną energią. Otwarta w 1901 roku Letchworth Village była rozległą instytucją mieszkaniową, w której przyjmowano osoby chore fizycznie, jak i psychicznie. W swoim szczytowym punkcie w obiekcie znajdowało się około 1000 mieszkańców. Jednak w latach 20. krążyły doniesienia, że mieszkańcy byli zaniedbywani i wykorzystywani. Pacjentów znajdowano nieumytych, jak i nagich, pozostawionych bez opieki medycznej. Odnotowano również nadużycia wśród współpracowników. Wkrótce pokoje stały się przepełnione i zaniedbane. Pacjenci, którzy zmarli w ośrodku, nie zostali odebrani przez rodzinę. Byli chowani na polanie za zalesionym terenem, około kilometra od przytułku. Na pamiątkę tych, którzy zginęli w Letchworth, pozostawiono tylko stalowe markery w kształcie litery T z numerami identyfikacyjnymi pacjentów. Po wielu doniesieniach o okropnych warunkach życia i zaniedbaniach, które wyszły na jaw, obiekt ostatecznie został zamknięty w 1996 roku. Z tą okropną historią nic dziwnego, że posiadłość jest uznawana za nawiedzoną. Przez te wszystkie lata budynek stał się ruiną. Znając historię tego miejsca, youtuber Casing the Darkness Paranormal zdecydował się na odwiedzenie niesławnej wioski Letchworth.
Investigation because I have my tablet as well, and I'm going to use my Phasma box. This location right here, I've been to this one a long time ago.
Początkowo mężczyzna informuje nas o tym, że nieruchomość została ostatnio uszkodzona przez pożar.
Anyway, so I've been to this location here before it got burned. So the story here was that there was a bunch of kids that was hanging out here and burned the place down. Luckily, I've been to this location before it burned down. But this right here, I came in with my boy. And to be honest with you, I don't know, something about this location here that if I go to the backside, you still could go inside and investigate, right? But this place right here, the first time I came here, me and my boy came down here, we went to the basement, and we said, like, I don't know, it was kind of weird. We didn't do no investigation. We just came to explore, and we just heard like noises. We heard, like, I swear I saw a shadow.
Kiedy przechodzi przez zaciemnione pomieszczenia starego budynku, zaczyna czuć się dość dziwnie.
Hello? See, this right here looks suspicious here. All right. Anybody here? Okay.
Wkrótce youtuber słyszy w pobliżu dziwne dźwięki.
All right. Let me put the setting a little higher. In this room right here. Hello, anybody here? I heard a voice here. Are you okay? Hello?
Hello?
Mężczyzna próbuje połączyć się z istotą paranormalną wewnątrz budynku. Do tego celu używa tzw. Phasma Boxa, urządzenie używane przez niektórych badaczy do komunikowania się z duchami.
What's your name? The schedule? What do you mean by schedule? Okay, now you're talkative. Okay, okay.
Nie trzeba dość długo czekać, aby wydarzyło się coś naprawdę przerażającego.
Hello? What was that?
Gdy zobaczycie to ponownie, zdacie sobie sprawę, że urządzenie zaczyna odmawiać modlitwę. Nagle możemy usłyszeć coś w rodzaju biegnięcia w stronę mężczyzny.
Hello? What was that?
Oto ten incydent zarejestrowany z drugiej kamery.
Hello?
Oczywiście to spotkanie było zbyt przerażające dla mężczyzny i ten postanawia spakować sprzęt i opuścić to miejsce.
Who was that running? Anyway, okay, guys, I'm gonna go.
Więc czy wioska Letchworth jest naprawdę nawiedzona? Biorąc pod uwagę okrucieństwa, które miały miejsce na terenie posiadłości, ogromne cmentarzysko, doniesienia o dziwnych zjawiskach, a teraz ten niesamowity materiał filmowy, sprawia, że zapewne zastanawiasz się, czy udręczone duchy byłych pacjentów nadal pozostają w tym miejscu. Ta dziwna obserwacja krążyła w internecie w ciągu kilku ostatnich tygodni. Nagranie zostało przesłane przez użytkownika TikToka I Love Ghosties, ale jego oryginalne źródło nie jest znane. To nagranie nakręcone telefonem w czyimś domu.
Dziwny, przeźroczysty kształt przesuwa się za oknem, wystraszając nagrywającego. Tajemnicze nagranie stało się viralem w internecie, a wiele osób dyskutuje nad tym, co zostało uchwycone przez kamerę. Niektórzy mówią, że jest to duch, natomiast inni stwierdzili, że jest to kosmita, noszący kamuflaż. Niestety na temat tego nagrania nie ma żadnych informacji, a one samo w sobie jest dość krótkie, więc rozwiązanie zostawiam wam. Na początku 2020 roku tiktokerka Olivia Bishop, która występuje pod nazwą Olivia B. Music, odkryła w swoim domu starą kamerę. W kamerze znalazła stare nagranie jej rodziny, spędzającej razem czas w 1993 roku. Postanowiła opublikować to nagranie w internecie, pytając się, czy zarejestrowali oni ducha. Zresztą zobacz sam. Jak widać, dynia zabawka w lewym dolnym rogu wydaje się samodzielnie poruszać. Nagranie pochodzi z 1993 roku i jest odtwarzane bezpośrednio z wizjera kamery, co wydaje się wykluczać możliwość jakiejkolwiek edycji klipu. Niektórzy z komentujących zasugerowali, że przez dziwny kształt zabawki ta sama mogła się poruszyć. A ty co myślisz? Przedostatnie nagranie zostało opublikowane na TikToku przez Lucy on the Rock. Lucy jest pracownikiem służby zdrowia, która uważa szpital, w którym pracuje, za nawiedzony. Oto nagranie z kamery bezpieczeństwa, zarejestrowane około 5 nad ranem.
What the hell? What the fuck?
Gdy obejrzycie to jeszcze raz, zwróćcie szczególną uwagę na kurtynę z tyłu pokoju, która zaczyna sama się poruszać. Dziwna aktywność przykuwa uwagę kilku pracowników znajdujących się za ich biurkiem. Lucy twierdzi, że w pobliżu nie ma otworów wentylacyjnych i na pewno nikt w pobliżu nie mógł dotknąć kurtyny, więc co to było?
What the hell? What the fuck? What the hell?
Ostatnie nagranie na dziś pochodzi z koreańskiego kanału youtubera Doh Michael. Postanawia on zbadać opuszczony budynek, który początkowo wydaje się dość zadbany, ale po jakimś czasie okazuje się, że jest on ruiną.
뭐요? 뭐요?
Podczas badania budynku woła on wszystkie paranormalne istoty, które mogą być w tym miejscu.
계시요? 계세요?
Co dziwniejsze, uzyskuje on odpowiedź poprzez pukanie w drzwi. Niedługo potem eksploruje on coś, co wygląda na starą kuchnię, gdy nagle rozprasza go hałas.
무슨 소리야?
Gdy się odwraca, zdaje sobie sprawę, że przedmiot, który chwilę wcześniej opierał się o ścianę, w tajemniczy sposób znikł. Chwilę później kieruje kamerę w stronę okna umieszczonego wysoko na ścianie.
누구야? 거기 뒤에 누구야? 그 뒤에 누구야?
Jak myślisz, czy te wszystkie zjawiska, które zarejestrował mężczyzna, rzeczywiście miały miejsce, czy może to wszystko dobrze ustawił? Daj znać w komentarzu.